Poziom takiego kłamstwa, które jest związane z tą aferą KPO, jest tak duży, że no wręcz zadziwia to, no bo oni próbowali znaleźć jakiś spin, jakąś taką narrację, która pokaże, że tutaj teraz twardy rząd będzie ścigał, będzie rozliczał, nie będzie wypłacał pieniędzy. No to z całym szacunkiem, ale jeżeli ten przedsiębiorca ma głowę na karku i on pójdzie do sądu, albo ba, Skarb Państwa będzie chciał pozywać tych przedsiębiorców, to przegra z kretesem, jeszcze Skarb Państwa będzie musiał zapłacić koszty procesu i zastępstwa adwokackiego za przegrany proces, bo nie ma do tego żadnych reguł. To, że urząd funkcjonuje jak funkcjonuje, to, że takie polecenia były i że przyznawano takie dotacje tylko i wyłącznie dzięki zainteresowaniu użytkowników internetu, mediów społecznościowych, zwykłych ludzi, doszło do ujawnienia tej afery, no to nic się po prostu z tym nie da zrobić w sensie prawnym. Oczywiście jakieś sztuczki PR-owe kogoś być może tam zatrzymają, żeby pokazać, że tutaj to działa. Natomiast w efekcie wydatkowania na poziomie 1 200 000 000 złotych to jest praktycznie niemożliwe. A nie zazdroszczę im, szczerze powiedziawszy, bo zarówno polska prokuratura będzie miała pełne ręce roboty, jak i no, pan minister Bodnar sam sobie troszeczkę to zrobił, dlatego że pierwszą decyzją, którą po wejściu do resortu zrobił, no to był wniosek o przystąpienie do Prokuratury Europejskiej.
A no właśnie.
Wypisz, wymaluj, Prokuratura Europejska akurat w tym obszarze kompetencje ma, więc może tutaj działać, tak samo jak OLAF, no i to jest wydatkowanie środków publicznych. Ja nie wiem, bo to też była informacja, która się pojawiła w mediach, czyli tego, ja nie wiem, czy my w ogóle uzyskaliśmy zaliczki na poczet tych wydatków. Bo taka się pojawiła informacja, że ministerstwo nie do końca mówi tutaj w tym prawdę, dlatego że my jeszcze transzy formalnie nie otrzymaliśmy na te wydatki.
Czyli to są pieniądze na razie z polskiego budżetu, i których Unia Europejska może nie wypłacić, Komisja może nie wypłacić, jeżeli...
Dokładnie. No więc jeszcze tym bardziej to może nie wypłacić. Tak.